W hali pierwszego L O w Rawiczu odbywa się turniej piłkarski Niedźwiadek Cup.
To jest pierwszy turniej klubu piłkarskiego naszego. Gra tutaj dzisiaj osiem zespołów, dwa kluby rawickie, jeden jest klub pochodzi ze Nowych Skalmierzyc, fajnie przyjechali z daleka. Miło, że tu się zjawili. Akademia Sportu Krobia, nowy klub, też coś nowego. Wisła Borek, Awdaniec Pakosław, Piast Żmigród i Akademia Rejs Rawicz. Jest, nagroda indywidualna jest Król Strzelców, każdy zespół dostaje puchar i medale. Cel imprezy jest uśmiech na twarzy, dużo bramek i zabawa przede wszystkim.